Siemaneczko moi kochani, C D X z tej strony, a dzisiaj chciałbym wam przedstawić pięć najlepszych laptopów gamingowych na świecie. Oczywiście moim zdaniem pamiętajcie, że te laptopy się bardzo szybko zmieniają, więc przejdźmy do właściwego zestawienia. No dobra, na miejscu piątym mamy gamingowy laptop M S I G T osiemdziesiąt trzy V R. Jest to laptop naprawdę high-endowy, z najwyższej półki, jest on wart aż dwadzieścia tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i charakteryzują go procesor Intel Core i siedem siedem tysięcy dziewięćset dwadzieścia H Q. Jest to naprawdę procesor z bardzo wysokiej półki, posiada on cztery rdzenie oraz taktowanie cztery gigaherców. Naprawdę procesor, jeżeli chodzi o laptopy high-endowy, jeden z lepszych w ogóle możliwych do kupienia. Mamy tutaj również sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci RAM, pięćset dwanaście giga S S D K na M dwa, dwie karty graficzne Nvidia GeForce G T X tysiąc osiemdziesiąt S L I oraz matrycę Full H D. Taka konfiguracja podzespołów wraz ze świetną wręcz klawiaturą, która jest na początku laptopa, a nie gdzieś tam w środku, sprawia, że naprawdę na tym laptopie komfortowo się gra bez podpinania dodatkowej klawiatury. Jedyne co potrzebujemy to ten laptop, ładowarka, mysz, no i gramy. Naprawdę prześwietny laptop, ale przejdźmy do miejsca czwartego. Miejscem czwartym o dość ciekawym designie jest Dream Machines S L I tysiąc osiemdziesiąt siedemnaście P L dwanaście. Ten laptop jest wart aż trzydzieści trzy tysiące trzysta czterdzieści pięć złotych, a zauważmy, że jest to dopiero czwarte miejsce. Ja bym się na waszym miejscu bał o miejsce pierwsze. No ale dobra, co my tutaj mamy? Mamy tu na początku procesor Intel Core i siedem sześć tysięcy siedemset K. Posiada on cztery rdzenie oraz taktowanie cztery przecinek cztery gigaherca. Jego pamięć RAM to aż sześćdziesiąt cztery giga o bardzo wysokim taktowaniu trzech tysięcy megaherców. Mamy tutaj, uwaga, aż dwa terabajty pojedynczego dysku S S D na M dwa oraz kolejne dwa terabajty H D D K. Grafikę w tym laptopie akcelerują dwie karty Nvidia GeForce G T X tysiąc osiemdziesiąt S L I. Laptop ten oczywiście wyświetla nam obraz Full H D, co w połączeniu z tak wspaniałymi podzespołami sprawia, że granie na ultra detalach nigdy nie było tak proste. No oczywiście, jeżeli mamy trzydzieści trzy tysiące złotych, ale to jest chyba oczywiste. Trzeci w naszym zestawieniu jest Hyperbook G T R osiemdziesiąt siedem V R dwa. Jest to laptop wart kosmiczną sumę trzydziestu sześciu tysięcy dwustu siedemdziesięciu ośmiu złotych. Naprawdę laptop bardzo, bardzo, bardzo przewydajny z procesorem Intel Core i siedem siedem tysięcy siedemset K, czyli procesorem desktopowym włożonym do laptopa, który ma taktowanie cztery przecinek cztery gigaherca. Mamy tutaj również sześćdziesiąt cztery giga pamięci RAM, dwa dyski na M dwa o pojemności jeden terabajt każdy oraz trzy terabajty S S D K. Grafikę ponownie już napędzają tutaj dwie karty G T X tysiąc osiemdziesiąt. Tym, co zdecydowanie wyróżnia ten laptop wśród poprzednich, jest ekran o rozdzielczości cztery K, a nie tylko Full H D jak w poprzednich pozycjach. Zdecydowanie cztery K w takim laptopie się przyda, szczególnie z dwoma tysiąc osiemdziesiątkami. Na miejscu drugim, uwaga, uwaga, laptop za czterdzieści tysięcy złotych. Saelig Vici G siedem dziewięć jeden D. Jest to laptop naprawdę z najwyższej półki cenowej, jeżeli chodzi o laptopy, ma przekozackie podzespoły, ale zacznijmy od podstaw. Podstawą tego laptopa jest procesor Intel Core i siedem sześć tysięcy siedemset K.
Procesor już dobrze znany, oczywiście desktopowy, wsadzony do laptopa, bo to przecież genialne rozwiązanie. Mamy tutaj również sześćdziesiąt cztery giga wysokotaktowanego ramu, dwa dyski po pięćset dwanaście giga na M dwa oraz dwa S S D-ki po dwa terabajty. Karty graficzne, czy to kogokolwiek tutaj dziwi, dwie tysiące osiemdziesiąt F S L I. Ekran w tym laptopie to niestety tylko Full H D, a przydałoby się tutaj cztery K, no ale cóż, nigdy nie można mieć wszystkiego, prawda? No chyba że jest się mega bogaty. A bardzo bogaty musi być na sto procent ktoś, kto kupi laptopa z miejsca pierwszego. Co to jest, zapytacie? Cóż to za laptop, zapytacie? Otóż jest to Razer Valerie. Laptop posiadający trzy monitory. Po prostu marzenie każdego gracza, montażysty, po prostu każdego użytkownika komputera. Musicie mi uwierzyć, ci, którzy nigdy nie próbowali korzystać z więcej niż jednego monitora, że jest to naprawdę wygoda. Na jednym monitorze możecie sobie na przykład odpalić notatki, na drugim nagrywanie dźwięku, żebyście widzieli, czy na pewno z dobrą głośnością was nagrywa, a na trzecim monitorze, jeżeli was to interesuje, to możecie sobie odpalić jeszcze coś tam dodatkowego, więc naprawdę trzy monitory to jest przekozacka sprawa, jeżeli chodzi na przykład o montaż filmu. Możecie mieć jednocześnie bardzo długi timeline, niesamowicie wielki podgląd oraz kontrolę nad wszystkimi aspektami waszego filmu jednocześnie możecie mieć. Naprawdę trzy monitory to coś bardzo, bardzo, bardzo przydatnego, a na dodatek spójrzmy, jak te monitory wyglądają. One się chowają do obudowy, to wygląda po prostu prze, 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 przekozacko, naprawdę. Jeden z lepszych laptopów, które widziałem, pewnie będzie kosztował więcej niż naprawdę dobry samochód, no ale cóż. Ale nie powiedziałem jeszcze, jakie ma podzespoły. Otóż nie są to jakieś mega, mega, mega podzespoły w porównaniu do poprzednich laptopów, ale zawsze, zawsze oferują mega wydajność. Mamy tutaj na przykład procesor Intel Core i siedem sześć tysięcy siedemset H Q. Ma on taktowanie trzy przecinek pięć gigaherca, co przy poprzednich procesorach troszeczkę go deklasuje, ale jednak jest to nadal potwór wydajnościowy. Mamy tutaj trzydzieści dwa giga ramu, co spokojnie wystarczy nawet dla zapalonego gracza oraz montażysty. Mamy tutaj również aż dwa terabajty dysku S S D na M dwa oraz jeden terabajt H D D na SATA, który jest tu dla mnie totalnie niepotrzebny. Kartą graficzną dla tego laptopa będzie niestety tylko jedna tysiąc osiemdziesiąt K, ale nadal jest to naprawdę mega, mega, mega potwór. I ekrany, bo pewnie to Was interesuje. Są to trzy ekrany o rozdzielczości, uwaga, cztery K, czyli razem jak połączymy te ekrany, jak to połączymy, mamy tutaj dwanaście K. Oczywiście niepełne, bo musiałoby być to dziewięć monitorów, żeby to było dwanaście K, ale mamy takie w cudzysłowie brane dwanaście K. Naprawdę laptop przekozacki, pewnie będzie kosztował więcej niż naprawdę bardzo dobry samochód, ale naprawdę laptop mega, mega, mega ciekawie wygląda. Prawie że oczekujemy z niecierpliwością premiery, no i jest po prostu przekozacki. A wy, moi kochani, oczekujcie z niecierpliwością premiery kolejnego odcinka z tej serii. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, wbijajcie na moją grupę Zagrajmy C D X na Facebooku. Dzięki za oglądanie, bang dla was, no i cześć!